Pan Mariusz Pałka, trener Piasta Łapanów jest dzisiaj z nami. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam.
Panie trenerze, jak pan ocenia poziom zawodów po pierwszym dniu?
Jestem bardzo mile zaskoczony, bardzo wysoki poziom. Byliśmy już wcześniej tutaj na turnieju, troszkę niższy. Turniej się bardzo, bardzo rozwija i powiem szczerze, że jestem mega zadowolony.
Co się najbardziej rozwinęło?
Powiem tak, że chłopaki grają pięknie. Turniej jest zorganizowany rewelacyjnie. Dobierane są takie dość porządne drużyny, z którymi możemy rywalizować jako celem sprawdzenia, bo faktycznie mamy co jeszcze nad czym pracować. Ogólnie bardzo mi się tu podoba. Będziemy tu przyjeżdżać bardzo często.
Właśnie jak pan ocenia swoją drużynę po pierwszym dniu? Bo teraz dopiero zagraliście pierwszy mecz, a po pierwszym dniu jak pan ocenia swój zespół?
Oceniam ich dobrze, bo wyszkolenie chłopaki mają, wiadomo, zawsze można trafić na lepszego. To jest tylko piłka, raz się wygrywa, raz się przegrywa. No, ostatnio mieliśmy drugie miejsce, no teraz akurat troszeczkę nam źle poszło.
To w takim razie jakie minusy dostrzega pan swojego zespołu, że wcześniej było drugie miejsce, teraz na pewno tego drugiego miejsca nie będzie?
No, to znaczy, no, mieliśmy taką delikatną lukę na obronie na prawej stronie, natomiast w ataku też brakowało wykończenia. Ale myślę, że to dzisiaj poprawią.
Też na to liczymy. Wiemy też, że jedzie pan na obóz w Staszęcinie, obóz Smoka. Czy sprawdzaliście już warunki może?
To znaczy, przeglądałem już te warunki, bardzo fajna sprawa. Byliśmy już na jednym właśnie obozie tutaj organizowanym przez pana Wyszyńskiego. Rewelacja. Polecam naprawdę każdemu. Byliśmy w Tyliczu, pięknie, super, naprawdę.
Czyli jeżeli pod kątem boisk byśmy sprawdzali i analizowali sytuację, to jest takie warunki są stworzone, jakich pan oczekuje właśnie od takich warunków obozowych.
Dokładnie, super waruneczki.
Dziękujemy, pan Mariusz Pałka był naszym gościem. Dziękujemy, trener Piasta Łapanów.